Michnowski Dariusz. czterdzieści trzy. Borysiak Mirosław.
Napoić konia.
dziewiętnaście. czterdzieści cztery. trzydzieści sześć.
Finał Polandfishing Feeder Cup dwa tysiące dziewiętnaście. Moim zdaniem impreza naprawdę wypaliła. Przyjechało pięćdziesięciu czterech zawodników, najlepsi zawodnicy praktycznie z całej Polski, czołówka z Grand Prix Polski, także rywalizacja była na bardzo wysokim poziomie.
Okej. Słyszałem, że to najlepszy sekret.
Jeden z najlepszych zawodników federowych w Polsce, zwycięzca finału Colmic Pola-, y, y, Polandfishing Colmic Feeder Cup dwa tysiące dziewiętnaście, Janusz Lange. Gratulacje, Janusz.
Dziękuję.
Jakbyś mógł opowiedzieć, y, jaka jest droga do sukcesu? Pięknie dwa dni łowiłeś, no odskoczyłeś, y, powiedz coś tutaj, y, jak do tego doszedłeś?
No wiadomo, że trzeba mieć trochę szczęścia, jak na każdych zawodach. No, znajomość łowiska tutaj dużo mi pomogła. Tydzień temu miałem przyjemność startować tutaj w finale spławikowym i wyczaiłem sobie kilka tematów, które pozwoliły mi dzisiaj wygrać te zawody.
Mhm. Nie, naprawdę, Janusz wczoraj łowił na płytkiej wodzie, dzisiaj na głębokiej, praktycznie dwa razy bardzo podobne wyniki, także widać, że byłeś dopasowany.
Tak, wczoraj złowiłem na płytkiej wodzie siedemnaście leszczy, kilka płotek, okonia. Dzisiaj poszedłem na głęboką wodę. Stanowisko, które wylosowałem, było średnio, powiem, bo wczoraj kolega tam wyzerował na tym stanowisku, ale udało mi się dwanaście leszczy złowić i to dało mi przewagę nad konkurencją i udało mi się wygrać.
Dwie jedyneczki, pięknie. Jak Ci się podoba, podobały zawody przez nas zorganizowane?
No super, zawody fajne, oczywiście każdy, kto wygrywa, to się cieszy z takich zawodów i myślę, że myślę, że w przyszłym roku, jeżeli będzie taka możliwość, będę chciał wystartować dalej w waszych eliminacjach i bawić się z wami, bo jedyne, co się człowiek umie, to łowi, łowić ryby.
Dokładnie. Mhm. Też się bardzo, tak, też się bardzo cieszę. Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję.
Bartek Kacprzak, czołowy zawodnik teamu Polandfishing. Drugie miejsce na finale Polandfishing Feeder Cup. Bartek, powiedz coś, jak doszedłeś do, do takich fajnych wyników.
No myślę, że tutaj najważniejsza była konsekwencja, trzymanie się za założonych tam hipotez.
I skupienie się, wiara w, w to, co się robi, tak?
Dokładnie, do końca, taka konsekwencja.
Do końca. Wczoraj ryby pokazały się dopiero w ostatniej godzinie, także konsekwentnie do końca.
Mhm. Dokładnie, bo wczoraj bardziej łowiłeś płotki i jesiotra, a dzisiaj miałeś już leszcze.
Nie, wczoraj, wczoraj też miałem cztery leszcze, w ostatniej godzinie wszystkie złowione.
Mhm. Weszły. Mhm. No super. Coś jeszcze chcesz powiedzieć yy, dla osób, które będą chciały startować w zawodach, jak się mają przygotowywać, co, co, jak, jakiś, jakiś patent może zdradzić?
No przede wszystkim, trzy, <laughs> przede wszystkim trzeba jeździć, pod, podpatrywać innych, star- startować.
<laughs> Na zawodach można się najwięcej nauczyć, prawda?
Tyl, tylko na zawodach. Nigdzie, nigdzie się tyle nie nauczymy, co, co startując w zawodach.
Dokładnie. Jeszcze raz gratulacje, Bartek.
Dzięki.
Zbyszek Kępiński, trzecie miejsce na zawodach Polandfishing Colmic Feeder Cup dwa tysiące dziewiętnaście. Równa forma, jeden z najlepszych, no, zwycięzca Grand Prix. Naprawdę, co tu dużo mówić, no, jeden z najlepszych federowców w Polsce. Zbyszek, powiedz, jak udało Ci się tutaj odnieść sukces?
Yy, tak naprawdę na tej wodzie <laughs> no jest, jest ciężka woda, no trzeba mieć doświadczenie przede wszystkim w łowieniu.
Ciężka woda, nie?
Yy, pierwszy dzień, ciężki sektor D, yy, bardzo mało ryb, yy, bardzo mało ryb, ale udało mi się zrobić dwójkę.
Tak. Mhm. Wczoraj nie było tych ryb na tej głębokiej wodzie, dzisiaj już zdecydowanie były lepsze wyniki.
Nie, nie, nie było ryb, pojedyncze, pojedyncze sztuki, takie łapane z...
Trzeba było cokolwiek wydłubać, każdą, wykorzystać każde branie.
Tak.
Mhm.
Każde branie, dosłownie kto miał, nie wiem, pięć brań, wyjął trzy ryby, był w piątce, tak.
Mhm. Zgadza się.
No dzisiejszy dzień, też losowanie lepsze, <laughs> sektor A rybny.
Zgadza się.
No mówiłem przede wszystkim płotki, wzdręgi, dołowiłem dwa leszcze, wystarczyło.
Mhm. No.
Pięknie, super, gratuluję.
Dziękuję.
Jak Ci się podobało na zawodach Polandfishing? W porządku?
A właśnie, bardzo, bardzo fajna organizacja, pogoda zamówiona, ryby też dopisały. Dziękuję bardzo.
No, mam nadzieję, że za rok też będziesz uczestniczył.
Myślę, że przyjadę.
No, super. Dziękuję.
Dziękuję.
Jest mi naprawdę mimo, że najlepsi zawodnicy przyjeżdżają, rywalizują w takiej miłej atmosferze. Myślę, że też tutaj dużo jakiejś tam przyjaźni się nawiązuje, także cieszę się z tego powodu bardzo. No wiadomo, jak to na zawodach. Jest kilku zwycięzców, są przegrani, a na pewno, na pewno, na pewno wielki szacunek dla wszystkich tych zawodników, którzy tutaj na podium się dzisiaj znajdą, bo nie było łatwo, łowisko trudne. Tak.
Trzecie miejsce, trzy punkty sektorowe, waga osiem tysięcy piętnaście, kolega Kępiński Zbigniew.
Drugie miejsce, trzy punkty sektorowe, waga dwanaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć, Kasprzak Bartłomiej. Zwycięzcą dzisiejszych zawodów, dwa punkty sektorowe, kolega Langa Janusz.
W tym roku zrobiliśmy cztery eliminacje, bardziej tutaj w wschodniej części Polski. W przyszłym roku planujemy zwiększyć liczbę tych eliminacji, tak żeby jeszcze więcej zawodników mogło się zakwalifikować do finału. Gdzie będzie finał, to, to, to jeszcze się zastanowimy, ale na pewno chcemy wybrać jakąś taką wodę rybną, która pomieści tam około osiemdziesięciu zawodników, którzy mogliby wystartować w finale. Kończymy cykl. Mam nadzieję, że w przyszłym roku też uda nam się zorganizować cały cykl zawodów federowych i też, też wszyscy będą tak chętnie do nas przyjeżdżać. Dziękuję. Do zobaczenia za rok.